Siema, dzisiaj zrobimy misję Korekta Rynkowa na pogrzebanym mieście. W trakcie jednej rundy znajdź skrytkę w pobliżu stacji Marano. Jak ja się zrespiłem tutaj, to idziemy na stację Marano tutaj.
Let's go to that location.
Lecimy tam. Dobra, jesteśmy na tej stacji Marano. Idziemy tam. Tutaj gdzieś. Chodzi o ten budynek mały.
Over there.
Ten kiosk. Idziemy za niego. Tu są dwa pojemniki, dwa śmietniki. Bierzemy zbadaj. I jeszcze raz sabotuj. Podłożyliśmy bombę, nie? Odchodzimy kawałek. Można popatrzeć, nie? I wybuchło. No i misja zrobiona jest. Z mapy nie trzeba wychodzić, nie piszę. No to to wszystko.